Cześć, witajcie. Dzisiaj w końcu nadszedł ten dzień i będę sadziła pomidory. Mamy 29 maja. Masakra. No nie, ja mam za sobą tylko kilka sezonów z pomidorami. To chyba jest trzeci raz, kiedy sadzę pomidory, ale no wcześniej to tak na pewno nie było. Cały czas się wstrzymywałam, bo o ile te temperatury w dzień są jeszcze w miarę okej, no to w nocy spadają i u nas strasznie też wieje. I tak codziennie sobie mówię, dzisiaj posadzę, dzisiaj posadzę i ciągle sprawdzam tą temperaturę i ona codziennie się zmienia. I dzisiaj już miało też być 10-11 stopni w nocy, a patrzyłam rano, że ma być znowu 7, więc przy tych chłodnych wiatrach no ta odczuwalna może być jeszcze niższa. No ale już nie będę ich męczyła, zaraz Wam pokażę, jak one w ogóle wyglądają. Nie będę ich już dłużej męczyła, po prostu spróbuję je okryć mimo wszystko na noc, mimo że to nie mają być przymrozki, ale one będą takie osłabione po tym przesadzaniu, więc jak już tyle się z nimi <laughs> męczyłam i one się tyle męczyły ze mną, to nie będę ryzykowała i sobie je jeszcze na noc jakoś tam owinę jakąś włókniną, chociażby taką wiosenną. Mam 24 krzaczki, 6 odmian po 4 z każdej. No nie jest to jakaś wielka uprawa, ale no zawsze, zawsze coś. Nie wiem, co wyjdzie z tego mojego nagrywania, bo tak <laughs> wieje, te pomidory się strasznie <clears throat> przewracają. No ale co ja chciałam powiedzieć? No, że widać, że są mocno wybujałe. Ja je siałam, znaczy wybujałe, wyciągnięte 26 lutego i w sumie jest to najpóźniej, kiedy sadziłam z tych trzech sezonów pomidory, a wyglądają najgorzej. Nawet pierwszy raz, jak siewałam pomidory, one nie wyglądały tak źle. Myślę, że poza tym, że jest już końcówka maja i one tak długo się męczyły, to zaważyło też na tym to, że mieliśmy troszeczkę cieplej w domu w tym sezonie zimowym i okrutnie wieje w tym roku. My mamy działkę osłoniętą, ale i tak nie było takich wiatrów jak w tym roku. I teraz naprawdę były takie dni, że ja po prostu ich nie wystawiałam nawet na hartowanie, bo po prostu doniczki moment leżały i nie chciałam, żeby one się połamały, więc przez to też dłużej się kisiły w domu. Więc myślę, że dlatego one też tak trochę się powyciągały, nie miały też tak dobrego dostępu do światła, bo ja nie mam żadnych regałów, one wszystkie były przy jednym oknie na stole, więc te największe sadzonki, które stały z tyłu, no one dostawały najmniej światła, więc przez to też tak rosły w górę.
Jakie mam odmiany, to napiszę Wam w opisie, jakby ktoś był ciekawy, ale bardzo bym Was prosiła, jak macie jakieś fajne odmiany do polecenia, takie, które nadają się na przetwory, na jakieś takie sosy, pasaty pomidorowe, to dajcie mi proszę znać, bo chciałabym sobie już uszykować pomysły na odmiany na przyszły sezon, żeby sobie gdzieś tam zimą pozamawiać już te nasiona. I myślę, że za rok nie będę już wysiewała wcześniej tych pomidorów, tylko zrobię to <laughs> prawilnie w połowie marca. No mówię, we wcześniejszych latach ten wczesny wysiew mi się sprawdzał, ale no widać, że tam po prostu pogoda świruje mocno. Więc po prostu, żeby nie było takiej samej sytuacji w przyszłym roku, wysieję dla świętego spokoju te pomidory w okolicach tego 15 marca. No i zobaczymy, jak to będzie. Ja już tutaj, jak możecie zauważyć, na tych pomidorach poobcinałam te dolne liście. Żałuję, że nie zrobiłam zdjęcia ani nie nagrałam, jak one wyglądały. One już były <laughs> tak wymęczone, wyczochrane po tym silnym wietrze. I zresztą te pomidory już są głodne, bo te liście już się robią takie wyblakłe. Tak mi się wydaje, że to jest po prostu brak składników pokarmowych już. One mają trochę większą doniczkę niż P9. Właśnie w zeszłych latach one były trzymane cały czas w P9. O, zobaczcie. One były trzymane cały czas w P9. W tym roku dałam je do, no chyba ma 12 czy 14 centymetrów, no ale to nadal jest mała doniczka jak na takie żarłoczne rośliny. Tak więc ja już sobie ucięłam te dolne liście, bo już po prostu nie mogłam na nie patrzeć, a wiedziałam, że na dniach i tak będę sadziła. Zresztą no, one już by się do niczego nie przydały. Mam tutaj bazylię, bo oczywiście będę sadziła w sąsiedztwie bazylię do pomidorków. Mam tą taką bazylię klasyczną, zwykłą i w tym roku mam też bazylię sałatową, ale nie wiem, ona tak ma trochę takie dziwne te liście i nie wiem, czy ja po prostu zrobiłam coś źle, czy to jest jakaś, nie wiem, choroba, jakieś takie niedobory, czy po prostu ta odmiana tak ma, że ona jest taka, no, to tak lepiej może widać, taka bomblowata, <laughs> nie wiem jak to nazwać, a tu nic pod spodem nie ma. Także jak ktoś z Was miał bazylię sałatową, to dajcie mi znać, czy to jest właśnie normalne przy tej odmianie. No ona niby ma mieć takie większe liście, więc jestem ciekawa, nie mam jej tu za dużo.
Bo potem ja nie przejem i tak tej bazylii, nawet jak będę sobie suszyła, no to wydaje mi się, że i tak będzie tego sporo. I tutaj, nie wiem, no może trochę błąd zrobiłam, może trochę bez sensu, że powsadzałam te aksamitki, a nie mam jeszcze powsadzanych pomidorów i teraz może będzie mi się gorzej sadziło. No ale są już jako też towarzystwo do ochrony dla pomidorów i tak samo tutaj mam czosnek. Nie wiem, czy on powinien być taki mały na tym etapie. Gdzieś chyba w marcu był wsadzany. To pierwszy raz wsadzałam czosnek i nie mam go za dużo, mam gdzieś chyba łącznie z 10 może tych sadzonek. Kupiliśmy dużo więcej, ale powiem wam szczerze, że były po prostu spleśniałe te główki, jakie rozczłonkowaliśmy na pojedyncze te ząbki. Z zewnątrz nie było żadnych oznak pleśni i wydawała się taka zdrowa ta cebulka, powiedzmy. No ale niestety jak to otworzyliśmy, no to nie nadawało się to do wsadzenia, więc tak jest symbolicznie. I mówię, no nie miałam wcześniej czosnku, więc nie wiem, jak to tam wyjdzie, ale daliśmy na spróbowanie. Miałam też plan, że te aksamitki, one będą po prostu się wylewały z tych skrzyń, że będzie ich pełno, tak samo nagietki. Ale ten rok po prostu idzie mi fatalnie z jakimikolwiek w ogóle rozsadami. Nie wiem, może mam po prostu źle przechowałam nasiona i one tak słabo wschodzą, bo no kiepsko, zarówno jak wysiewałam coś w domu, tak samo jak i tutaj prosto na grządce, to nic mi nie wschodzi i naprawdę mam kilkanaście sztuk aksamitek może i 3 nagietki i to jeszcze nagietek dostał mszycy jeszcze w domu na rozsadzie. Także no nie jest kolorowo. <laughs> No tutaj też widać są takie podmęczone te aksamitki, no ale jakieś tam pojedyncze są. Myślę, że sobie po prostu jak zakwitną, to spróbuję pozbierać z nich nasiona, żeby mieć już na przyszły rok. Chociaż w sumie teraz tak jeszcze myślę a propos tego przechowywania nasion, że jedną paczkę, bo jedne miałam, które dostałam od mojej cioci, które ona uzbierała u siebie z ogródka, a drugie miałam normalnie kupione świeżą paczkę nasion, więc nie wiem, o co tam chodzi. Może jeszcze się pokuszę i spróbuję jeszcze raz wsiać po prostu tutaj prosto do grządki. Te aksamitki, może coś tam wzejdzie, jak teraz będą te cieplejsze temperatury, może im się bardziej spodoba. Co do samej ziemi, nie mam na jakoś super przygotowanej, cały czas gdzieś tam mnie to boli. Na pewno wcześniej rozsypywałam mączkę bazaltową, więc teraz chyba nie będę sypała i znowu, żeby też nie przegiąć pały. Cieszę się, bo wczoraj bardzo, bardzo obficie padało, więc jeszcze pod tą ściółką to jest fajna taka Wilgotna ta ziemia, więc nie musiałam tego podlewać specjalnie przed sadzeniem. Tylko podlałam same sadzonki, żeby one się jeszcze napiły. I jeśli chodzi o jakieś tutaj dodatki, no to mam jeszcze trochę obornika granulowanego, więc może sypnę po prostu trochę do dołka, wymieszam z ziemią. No i mam jeszcze skorupki od jajek. Po pierwsze, one są za grube, uważam, że powinny być zmielone na taką mączkę. No ale niestety mój blender zastrajkował i trochę już nie miałam nerwów <laughs> bardziej tego rozdrabniać. A druga kwestia, że też w sumie spotykałam się ze sprzecznymi informacjami. Jedni mówią, że tak, jak najbardziej dawać, drudzy mówią, że to nie ma sensu, bo to i tak się roślina nie jest w stanie tego przyswoić, że muszą być spełnione jakieś tam odpowiednie warunki i że to jest to też, no, że skorupki jajek potrzebują czasu, żeby one tam się rozłożyły, że to nie jest takie działanie natychmiastowe. Natomiast miałam już je uzbierane trochę i uważam, że one nie zaszkodzą, więc jak już je miałam, to je trochę tam podrobniłam i też je wsypię do dołka. Ale no mówię, mam takie mieszane uczucia, może jak wy macie większe doświadczenie, to dajcie mi znać. Myślałam jeszcze, żeby dodać jeszcze trochę świeżej pokrzywy do dołka, ale w sumie tam, gdzie widziałam, że rośnie, to już jej nie było, więc może ktoś mnie ubiegł ze zbiorami świeżej pokrzywy. Mam u siebie wysianą, w tym roku wysiewałam, ale co? Ale jest malutka. Jest malutka, więc tam nie ma co nawet zrywać. Aha, i jeszcze a propos towarzystwa dla pomidorów, to chcę w tym roku też powsadzać kilka krzaczków fasolki do skrzyń z pomidorami dla wyłapywania właśnie tego azotu z powietrza. Nie mam jej teraz przy sobie, bo nie wiem, co wyjdzie mi z tej rozsady, bo wygląda <laughs> tragicznie. Nie wygląda to obiecująco, więc zobaczę. Jak się pozbiera mi ta fasolka, wyjdzie coś tam porządnego z tego, to jak najbardziej sobie po prostu dosadzę za parę dni. Ja tutaj co chwilę jeszcze coś wyjmuję. Ostatnio wypieliłam stąd całe zielsko, ten skrzyp powybierałam, a tutaj on po prostu co chwilę mi wybija, więc jak sobie powsadzam, to jeszcze chyba sobie przejdę i powybieram to, co mi tutaj zawadza. I na pewno chcę oczywiście sadzić głębiej, tak, niż jest ta doniczka, żeby może jeszcze powypuszczało jakieś korzenie, plus żeby aż tak nie miotało tym na wietrze, ale no oj.
No ale nawet jakbym miała dokopać tu do końca tej, do samego dna tej skrzyni, no to chociaż może nawet by się zmieściło, ale nie wiem, czy mi się tak uda. No nie wiem. Zobaczę, jak to będzie. W każdym razie chciałabym je na pewno zakopać głębiej. Myślałam też, żeby je kopać trochę pod... Nie, chyba nie widać. Trochę tak jakby pod kątem i żeby je wyprowadzać, ale one już mają chyba za sztywną tą łodygę i boję się, że po prostu ją połamię, więc chyba na tyle, na ile mi się uda, zrobię dołek i włożę. I jeszcze się zastanawiałam nad wiązaniem, bo myślałam o tym, żeby włożyć po prostu sznurek pod sam korzeń, do dołka i wtedy owinąć pomidora, ale na przykład rok temu mieliśmy taką tą żyłkę, taki drucik, nie wiem jak to się nazywa, pociągnięty między słupkami i po prostu do tego były wiązane sznurki i tu mamy o, i tu mamy taką tą podporę i po prostu był z góry do dołu puszczony sznurek, z tym, że teraz nie mam tej żyłki, tego drucika, mam tylko sam sznurek jutowy i nie wiem, czy on mi to wytrzyma. No aż pomidor nie wytrzymał tego i padł z wrażenia. No, jestem ciekawa, jak po tych dzisiejszych wiatrach. A tutaj mieliśmy ten ma gdzieś metr 50 chyba, mniej więcej, i one były za niskie. W poprzednim roku te pomidory wyrosły nam trochę <laughs> wyżej i zrobiliśmy w tym roku jeszcze trzecią, ale teraz przegięliśmy w drugą stronę, <laughs> uważam, i ona ma 2 metry prawie, bo ja mam niecały 1,80 m i ona jest ode mnie wyższa, więc to ma około 2 metrów. <laughs> To myślę, że teraz nie będzie za niska, ale pewnie będę musiała, jakby porosły takie wysokie, to musiałabym chyba z drabiną zrywać te pomidory. Także co, nagadałam się. Myślę, że coś jeszcze chciałam powiedzieć, ale to najwyżej jak mi się przypomni, to jeszcze dodam później. Także chyba idę sadzić, nie ma na co czekać.
Podlewam je od razu, żeby miały jak najmniejszy szok po przesadzeniu, żeby nie brakowało im tam wody. Chociaż mówię, podlałam je dzisiaj jakiś tam czas przed sadzeniem, więc one nie są takie wysuszone, są dosyć takie napite te sadzonki i też gleba jest wilgotna przez to, że padało. Na pewno jak sobie powsadzam wszystkie, to przyjdę i poucinam sobie sekatorem te liście, gdzie mogą dotykać ziemi. Nie wiem, czy całe, czy pół. Zobaczę, jak mnie poniesie fantazja. No tak samo tutaj, nie? Żeby po prostu nie narażać na jakieś tam choroby grzybowe. I a propos tego, to myślę, że może zrobię sobie już dzisiaj, jak nie będzie padało, to wieczorkiem jakiś taki oprysk prewencyjny, powiedzmy, przed właśnie chorobami grzybowymi, może właśnie z jakiejś z drożdży czy coś takiego. Że ja idę sobie dalej działać, jeszcze pewnie się odmelduję na sam koniec, że czy robota została <laughs> zrobiona. A no i jeszcze jedna rzecz, że mam wątpliwości odnośnie tego mojego mocowania na tych sznurkach. Nie wiem, czy za bardzo tego nie naprężyłam, czy to nie będzie za bardzo tutaj obcierało tych pomidorów. No, na razie tak zrobiłam, bo mocno wieje, więc żeby jakiekolwiek było zabezpieczenie, ale jeszcze, nie, jeszcze to przemyślę, albo poprawię, albo coś innego zrobię Ja mówię, no tak, no nie jestem przekonana, nie wiem, na ile to powinno być naprężone, a żeby to też właśnie nie obcierało, żeby też to nie stwarzać jakiegoś siedliska dla patogenów. No ale dobra, to jeszcze chciałam to dodać. A jeszcze jedną rzecz chcę powiedzieć a propos dosypywania tych różnych magicznych rzeczy do dołka, że gdybym miała taką dobrą, żyzną, próchniczą ziemię, to raczej bym tego nie robiła. Raczej chciałabym obrać taki kierunek w swoim warzywniku, w swoim ogrodzie, że dbam o glebę całościowo, a nie tylko punktowo i sypać jakieś tam najrozmaitsze dodatki. Wydaje mi się, że jeśli ta gleba jest bogata w materię, w różne mikroorganizmy, grzyby, bakterie, nie wiadomo co tam jeszcze, to wydaje mi się, że ona już nie potrzebuje więcej dodatków, ale mogę się mylić, nie jestem znawcą, tak tylko sobie gdybam. Więc właśnie chciałam to zaznaczyć, że gdybym miała dobrą ziemię, to bym raczej tego nie dodawała. Tak mi się wydaje. No wiadomo, swój ogród też trzeba obserwować, trzeba się go uczyć i myślę, że gdybym w jakimś sezonie wiedziała, że jednak są jakieś niedobory na roślinach, no to pewnie bym jednak dodawała tego, co one potrzebują. Ale tak mi się wydaje, tak jak sobie <laughs> wyobrażam tą piękną, żyzną ziemię, to żebym nie dawała. Ale mogę się mylić, nie wiem. Powiem Wam, <laughs> jak już dojdę do tego momentu, że ta ziemia u mnie będzie faktycznie taka bogata, żyzna, próchnicza. Na swój kompost czekam cały czas. Przerabia się wolno, wolno i ja też nie mam za dużo tej materii zielonej. Myślę, że teraz po tym sezonie będzie troszeczkę więcej, bo rośliny też nawet byliny są już większe, więc one więcej też dadzą tej materii. A jeśli chodzi o trawnik jako taki, to nie mamy takiej pięknej, zadbanej trawy, raczej u nas rośnie w większości to, co chce i też ten sezon w sumie jeszcze ani razu nie było koszone, mamy podkaszane jedynie tylko brzegi przy rabatach i tutaj między skrzyniami, no widać, że teraz nie <laughs> jest podkoszone, ale tutaj gdzieś tam to mój mąż podkasza, bo gorzej akurat się tutaj chodzi i pracuje, jak tutaj te kępy takie wyrastają. Natomiast właśnie to, co zaobserwowaliśmy po tym zeszłym sezonie, po tym jak był skoszony ten nasz trawnik, to było tylko gorzej, bo była też susza, my tego absolutnie nie podlewamy.
Więc po prostu były takie suche trociny i ani to dobrze nie wyglądało, ani się potem dobrze nie chodziło. Także ten rok na razie nie było koszone. Zobaczymy, po jakim czasie zdominuje to nawłoć, bo my tutaj naokoło mamy wszędzie pola nawłoci na tych działkach, które nie są zagospodarowane. Więc zobaczymy. Może wtedy jak ona już gdzieś tam porośnie, za bardzo się rozpanoszy, to wtedy będzie to skoszone, ale póki co to nie. No i mówię właśnie o tym, że gdybyśmy kosili trawę, o Boże, ale ja się świecę. Gdybyśmy kosili trawę, to też byłoby tej materii zielonej więcej. No, to rozgadałam się znowu nie na ten temat, co powinnam. Idę dalej sadzić pomidorki. Pomidorki powsadzałam, popodwiązywałam je, chociaż mówię, nie jestem przekonana co do tego sznurka, podejrzewam, że będzie zmiana, tylko musimy kupić coś innego, a poza tym też się zastanawiam, czy w ogóle jakby było dużo pomidorów, to czy wytrzyma, bo słyszałam, że niektórym potrafi się taki sznurek jutowy zerwać. Została mi jeszcze do wsadzenia bazylia, ale tu już sobie zaraz będę dziubała. Już niektóre mają kwiatuszki, pomidorasy, ale na jednym pomidorze też już popodcinałam liście. Tutaj chyba się od wiatru wyłamało, nawet wcześniej tego nie zauważyłam. Także no zobaczę, co z nim będzie. Na razie jest wsadzony. O, tu jeszcze jest taki ładny kwiatuszek. Tu na tą skrzynię trochę mi brakuje ściółki. No ja się ratuję tym, co gdzieś tam mam od <laughs> sąsiadów z koszenia trawy. Także muszę cierpliwie poczekać. Także ja pójdę sobie dalej wsadzać jeszcze tą bazylię. A w następnym filmiku chciałabym Was zabrać na tą trzecią rabatę, która znajduje się za tą ścianką i no tam jest totalny Meksyk już. Tam jeśli ktoś chce zobaczyć, jak nie nasadzać roślin na rabacie, <laughs> to serdecznie zapraszam. Tam będzie idealny przykład.
A na dzisiaj się już z Wami żegnam. Dziękuję, że oglądaliście, że byliście ze mną w tym filmiku. Napiszcie, jak tam Wasze pomidorki, jak się mają. Ja jestem ciekawa, jak przeżyją tą noc i czy w jakim stanie jest zastanę jutro, czy ten wiatr nie pozrywa tych sznurków, bo momentami jest tak, no, naprawdę groźnie zawieje. Także zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Za dzisiaj Wam dziękuję. Pięknego dnia i do zobaczenia w kolejnym. Pa!